No. Tak. No niechże pani dobrze policzy, no.
Takie promocje zawsze.
No, widzi pani, no. Dobrze, że jesteśmy zgodni. A kto mi się tam chowa? Zobaczcie. Gościa Maniek, uciekaj. Patrzcie gościa. Pan Jerzyk. <laughs> Maniek, Maniek, czemu ty nie śpisz? Jest godzina druga trzydzieści sześć, a Maniek nie śpi. No wariot. A Jerz też nie śpi. <laughs> Jedziemy na targ staroci, moi kochani. Trzecia trzydzieści, jestem na miejscu. Pora się drzemnąć teraz. No nie wstydź się, Mariusz. Patrzcie, kogo spotkałem tutaj, kurde. <laughs> Jak babulenka taka.
No tak, chciałem podziękować Arturowi za kawkę.
<laughs>
Poczęstował mnie kawką.
Ale no nie no. Jakbym wiedział, że tak będziesz mówił, to bym nie kręcił, kurde. <laughs>
A możesz odstawić te widły już z pleców z moich?
Tak to wygląda, kochani.
Zaczynamy. Aktualizację zrób, bo która będzie chyba po czwartej.
Ja, aktualizacja, czwarta dwadzieścia sześć, ale aktualizacja, aktualizacja to jest wasz patent, wiesz, także ja nie korzystam. Nie wiem, jak się to zmieściło do Fabii, ale jakoś się zmieściło. Tu jest kara będzie, nabijanie na pal. <laughs> Także no jest, ale jeszcze handel nie rozpoczęty, bo jeszcze kawa nie wypita.
No jest towaru. Jest towaru.
Tak, moi kochani, dzień wstał już dawno. Nie mam dzisiaj weny do gadki. Stoisko prezentuje się tak. Są rzeczy pozyskane, takie, które dostałem od was. Dziękuję wszystkim. Nie będę wymieniał wszystkich, bo jakbym kogoś pominął, to nie chcę, żeby się komuś przykro zrobiło. Tu są maskotki za darmo. Niektóre już poszły. Znalazły nowych właścicieli. Tak to wygląda. My tam z aparatami klachamy, jak to mówią. No i co? No i kurde. A która jest w ogóle? siódma czterdzieści sześć. No, czekamy na falę. Tak, a tu są nasze aparaty. Cześć, Edytko. Hejo. A ten już ucieka. O, nie chce ze mną gadać. No.
Nie ucieka, tylko będzie nagrywał.
<laughs> A, o kurde, Wena wróciła.
Hejo, hejo wszystkim.
<laughs> Link do aparatów będzie w opisie oczywiście, chociaż aparatów to znacie, nie?
Co? Tak?
O! Czyżbym przyniósł wam szczęście?
Przynosicie nam szczęście, no. Dzisiaj akcja u aparatów. Bardzo proszę, widziałeś?
Pięknie.
Dobra. No i jeszcze stolik.
Tu był jeden pan i mówił, że w takim pierdzielniku najlepiej wszystko widać.
Stolik.
<laughs>
No dokładnie, wiesz? <laughs> Dokładnie. Naprawdę to taki artystyczny nieład, nie?
A ja mu wierzę.
Jak to nasza córka mówi zawsze, jak wchodzimy do jej pokoju.
Oj, bardzo.
Co to taki bałagan?
Tak.
Tato, to jest artystyczny nieład. Także tak to wygląda. No i to jest połowa, tak? Bo połowa już zeszła.
A trzecia połowa jest w bagażniku. <laughs>
Tak jest.
czterdzieści. Dlatego są takie ceny.
Jeszcze mało pani mają torbę do rzucenia gratis.
To jeszcze sobie przejrzę, co pan ma.
E,
To, to, to biorę.
to chyba nie zmieści, no. Niech służy. Pewnie, kur. Jezus Maria, co się stało, no? Nie, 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 nie. Nie, ja dziękuję. Do widzenia. A jeszcze się pewnie zobaczymy. Ja powiem panu szczerze, nie ogarniam już, co jest w jakim kartonie, więc proszę grzebać do woli. O to chodzi. Dzisiaj jest tor przeszkód, nie?
No.
Ale dobrze, no gimnastyka jest kurde zdrowa.
Z mleka jest bez, szukam z, z tym, z wytłoczeniem, nie ma, nie ma. Goła jest, nie?
Yy, mam, ale w kolekcji w domu.
A.
<laughs> A mówimy o litrówce?
Litrówca, no.
No. A brązową pan ma? Dużą, litrową.
Brązowo nie. Nie, nie, brązowe, ja pamiętam, były brązowe, no.
No mam też, mam, mam właśnie. Tylko czy takie morskie, znaczy zielone małe.
Osiem.
Tak, zielona mała. To mam, mam. Tylko chciałem zapytać, czy ewentualnie widział pan brązową dużą z tłoczeniem, nie? No bo... No, bo ja mam, ja mam gładką.
Osiem.
Już wydaję.
Więcej zeszytów nie ma takich?
Nie mam, nie mam, nie mam. Yy... A pan ode mnie chyba brał dwa, dwa miesiące temu, nie?
Mi się też zdaje, ostatnio, no, no, no.
No. Ale co tylko będę znajdywał, to będę przywoził.
Dobra, fajnie, dzięki.
Dzięki piękne. Tylko tamte były czyste akurat.
No, a, to, a ja lubię zapisane. <laughs> Tak, tak.
Ja, a, a miałem nie brać.
No zapisane lubię, bo tam napisane co robią, jak to, ja lubię, bo ja szkołą się zajmuję, nie?
No, no to jest taka...
I po prostu, żeby pokazywać, jak to tam jest.
Fajne, fajne, no. A powiem szczerze, miałem nie brać, bo zapisane.
No.
To teraz będę brał wszystkie, no. Dobra. To i po trzy złote jest wszystko.
Tak, moi kochani, aktualizacja. Pan piłkę tutaj dał, pyk, trafiła do działu za darmo. Na stoisku jakby przerzedzone, ale... A, sąsiady, jest Basia i Greg. Link będzie w ka... Tfu! Co ja? Link do kanału będzie w opisie. Tak to jest, jak się wstaje o drugiej w nocy, nie?
Tak, tak.
Także...
Dlatego wstaliśmy o ósmej.
<laughs> Dowcipnij. <laughs> Także co, handelek trwa dalej.
A najlepiej, że ona wyglądała wtedy tyle w Wietnamie.
Jezus Maria. Pani chyba oszalała.
Tanio niech ci pani
To jest tak, dwa, cztery, tfu. Raz, dwa, ja już podwójnie pani liczyłem, nie pani? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście razy trzy jest dwadzieścia pięć. No. Tak. No niechże pani dobrze policzy, no.
To są takie promocje zawsze.
Dobrze, to dobrze pan policzy.
No, widzi pani, no. Dobrze, że jesteśmy zgodni. Dziękuję.
Dzień...
Cięcie.
Dobra. <laughs> Dzień dobry panu. <laughs> Teraz ja będę nagrywać.
Ba tak, Basia jest operatorem i idzie zrobić dla mnie zarąbiste ujęcia.
Tak.
Porwałaś mi telefon.
Tak, porwałam. Ale oddam.
Jakby dzwoniły kochanki, to nie odbieraj.
Dobrze.
Albo odbierz.
Nie, albo odbiorę. <laughs>
Gorzej jak zadzwoni jakiś kochanek mojej żony. <laughs>
O.
O, no to idziemy, nie?
Tu są Niemcy.
Mam nadzieję, że Artur jest dzisiaj zadowolony z nagrywania, bo rzadko nagrywam. Piękne.
Zobaczcie, kto do mnie przyjechał. Andrzej H. We własnej osobie, tak się to mówi.
Tak jest, Miechowice.
O! Link do kanału Andrzejka będzie oczywiście w opisie. My se tu poklechamy, pogodomy. Ja, bo to się godo, nie?
Tak jest, pogodomy se, pobajerzymy.
Ja. Bo, <laughs> tak jest. Na stoisku, jak widzicie, przegląd robimy. Jest coraz mniej, maskotek prawie nie ma. Jest super.
W jakiej cenie ten aniołek?
Piątkę. Cała piątka i leci z panią.
To ze świeczki, nie?
Nie mam pojęcia. A, to brudne ze świeczki, tak, tak. Ale świeczka się już sprzedała.
Nie, nie, ja tak patrzę, bo na cmentarz do stroika by mi się przydał. Dosyć fajny, bo
To niech pani weźmie, niech pani weźmie. Niech pani weźmie. Niech służy.
A te świeczki?
Po dwa złote.
No ja poproszę te dwie i ten.
Ja.
No te dwie świeczki.
To cztery złote.
To tak do chrzestnicy na, na grób chcę taki zrobić fajny stroiczek, bo to małe, a tu tak ładnie w kwiatach białych, no.
No i niech wyjdzie piękne.
Byłby, no.
Pewnie, że tak.
Tak, lubię tak kombinować właśnie takie.
To jeszcze tego aniołka niech pani weźmie.
<laughs> Nie, niech pan zostanie.
Niech pani weźmie, niech pani weźmie.
Dziękuję panu bardzo.
Wyjdzie piękny stroiczek.
No na pewno. O, ładne takie słonki.
No, taki słomiany.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
Miłego dnia życzę.
Wzajemnie, dziękuję. Nie, tylko niech pani nie otwiera, bo tam jeszcze tym korniszonem jedzie.
Dobra.
Może zabić.
Po trzy to jest?
Jak weźmie pani dwa, to za piątkę.
To poproszę.
No, to jesteśmy zgodni. A pan yy, pytał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć razy trzy, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, a nie dwadzieścia?
dwadzieścia, no przecież tak mówiłem, nie?
No właśnie.
No. Ja przejęzyczyłem się, przepraszam. Dziękuję.
Ja nie na korniszony, na syrop z bzu.
No nie, nie, to nie wnikamy, byle z procentem będzie dobre.
Te, każdy, każdy cel jest dobry, tak jest. Dziękuję pięknie.
Byle z procentem i będzie grało.
Yy, piątaczek. Ale możemy się twardo yy, targować.
Targować.
Po, po złotówce, po złotówce.
Dobra, to bierzemy.
Jak mi pan powie trzy, no to kurde się zgodzę. Yy, już wydaję, już. O, zmusiła mnie pani do siadnięcia sobie, kurde.
Trochę ruchu się przyda.
Tak jest, brzucha zrzucę.
No.
<laughs>
Bo przejdzie na drugą stronę.
Dzięki piękne.
Nie wiem, kiedy to włącza, ale niech leży.
Ważne jest jedno, że będzie leżało u pana, a nie u mnie.
Aha, dobra.
<laughs> Taka filozofia.
Mniej noszenia, nie?
Tak jest, o to chodzi. A niech mi pan powie, to będzie modelarstwo, te sprawy, robienie z niego cacuszka, czy?
Ile się da, to postaram się.
No elegancko. Miłej zabawy. Ach. Za darmo, za darmo, za darmo. Bierzcie co chcecie. Yy, nie ma za co. Siedem. No widzisz, no i o to chodzi, kurde. Proszę uprzejmie. Dziękuję. Tak, Basia wróciła z zakupów. Co to jest? Solniczka plus solniczka z łyżką. tysiąc sześćset dwunasty. I...
No, ale to raczej nie jest chyba z tamtego czasu.
<laughs> Nie no, coś. Metkę przykleili wtedy, wiesz. Bardzo ładne.
Nie, rosyjskie, radzieckie jakieś.
To jest do cukru, nie? Super, no Basia poczyniła zakupy. To jest srebrne czy srebrzone?
Srebrzone.
Akurat.
A po czym wy, po czym wy to poznajecie, że to jest srebrzone, a nie srebrne?
Tam się wybiercie, to tam nie
Czy to jest
To
na to nie
jakaś inna punca?
jest...
wyleziecie. To jest razy nie wiem ile.
To jest...
Kurde.
Ja nie mam okularów.
Cztery, pięć razy jak to.
Tu widzisz coś?
No.
Widać?
Czy nie jest taki?
Nie mam okularów.
No ale to jest inna punca, tak? Wtedy.
Czy nie jest ogromny?
Tak, tak.
Aha. Bo ja to jestem laikiem, wiesz, Basiu, to. No. Fajnie. Klechamy sobie, jest fajna atmosfera. Ludzie pytają, co to za stoisko? <laughs> Dziwne takie.
Dziwne, darmo dają, nie? Darmo dają.
<laughs> Andrzej się już żegna, musi lecieć na Bytum, a jo pytum kaje Bytum.
Na Miechowice, na Miechowice.
Na mnie. A to nie Bytum.
No dzielnica Bytomia.
Ja, może być. Ale Bytum.
Ale Bytum.
A jo pytum kaje Bytum.
Największa dzielnica Bytomia, Miechowice.
Wpadajcie do Andrzeja. Już mówiłem, link będzie w opisie.
Dziękuję bardzo.
Wpadajcie, bo Andrzej wchodzi w tak ciasne dziury, że ja bym się tam bał wleźć.
Nowe w planie są, następne, ale na jesieni dopiero.
<laughs> Czekam na sztolnie te śląskie. Wiesz, o co chodzi. Ostatnio było źródełko, ten pobór wody. Mega, mega, no. Jeszcze raz. Dawaj żółwia.
Dzięki, trzymajcie się.
Puch. Młody, nie uciekaj, gdzie uciekasz? Chodź tu. Ania Sznupa, tu paluch.
Dobre rzeczy.
Młody i Fabian. We własnej osobie.
On myśli, że to są kondensatory.
I Mariusz. I teraz słuchamy, tak.
Uczymy się.
I teraz wielki elektronik mówi.
Nie, ci nie powiem. Nie powiem ci, bo mi nie sprzedasz. Te trzy sobie muszę sobie ten.
Yy, no.
Od ciebie to masz sprzedane.
No, no.
To też w sumie się. To są kondensatory, ale to nie są kondensatory.
To zapłonnik, już, już powiedziałeś. Że to jest zapłonnik od lodówki.
Im mniej wiesz, tym lepiej.
<laughs> No i taka gadka.
No to chyba nabijali kiedyś.
<laughs> No.
No.
Yy, trochę się zmieniło, trochę ubyło. Masę maskotek, super, bardzo dużo. Yy, tak to wygląda. Elegancko, pora się zawijać.
Nie, ale historię ma na pewno fajną tego.
Goście są, jeszcze gadamy, jest miło.
A on sobie swoją doklei jeszcze historię.
Każdemu inną historię opowiada.
Tak.
Eee, ty
Panie, na to to...
O panie.
nawet nie wiesz, kto był na to nabity, kurde.
A kto nie był?
<laughs>
Na tym.
Ja już w domu, kochani. Nowe zapałeczki od Fabiana i Ani Sztupy. Dziękuję wam pięknie. Fajny, prosty wzór, ja takie uwielbiam. No i co? No i trzeba się powoli rozpakować. Ja nie wiem, że zawsze pakowanie już po targu idzie gorzej. To jakoś się nie mieści. Jakby tego przybyło, a nie ubyło. Ja nie wiem. Dzięki, Fabian, w ogóle za pomoc w pakowaniu, w noszeniu. Co chciałem powiedzieć? Dziękuję wszystkim, którzy mnie odwiedzili. Pozdrawiam Andrzeja z Wodzisławia Śląskiego. Pozdrawiam Andrzejka z Bytomia, z Miechowic, Andrzeja H. Oczywiście, Czarną i Grega. I dziękuję wszystkim tym, <clears throat> którzy pomogli zapakować ten samochód. Tak jak mówiłem, no nie mogę was wszystkich wymienić, bo ja po prostu nie pamiętam wszystkich. Kurczę, przepraszam, naprawdę, jest was taki ogrom, jesteście cudowni. Dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się, papaty.